Witam cię w następnej części trzeciej, więc wyjątkowo <laughs> użyłem leciutkich cheatów, żeby zdobyć, no właśnie, zdobyć ten. Tyle, ile widzicie, mam emeraldów. Widzicie? To były cheaty, cheaty. Wiecie, co ja tu mam? Y, spawn egg, spawn crate. Wiecie, co to robi? No mam nadzieję, że nie wiecie. To po prostu powoduje, że tworzy się, że możemy spawnić skrzynki z ten. Najlepiej jest zrobić w odstępach. Wtedy dają ile? Przecież my jesteśmy bogaci. Co jest? <laughs> Nie. To wyglądało jak... To była świnia? Jeśli będzie czas co chwilę pokazywać, to chyba wywalę tę grę przez okno. Zrobimy sobie upgrade toolsy. Są nederytowe. Dawać mi to. Ja przecież mamy piętnaście. Nie do końca czaję, chyba coś się popsuło. Wierzę, że tu będzie się mi co chwilę pokazywać. Idziemy i prawdopodobnie włączymy sobie ponownie game over. I dzisiaj, i dzisiaj możliwe, że przejdziemy ten tycoon, jeżeli to tak dalej dobrze pójdzie. Po zakończonym to... Dobra, jedziemy tak. Albo takimi odstępami. Celem jest znaleźć wszystkie skrzynki. A trochę ich jest. Dobra, najpierw musimy wywalić to, bo w część coś odkrywam, że no, że nie możemy tego stawiać na trybie przygodowym. I znowu uprawiamy cheaty, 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 X D. Jezus, jakie to memiczne. Jezus, przestań się non stop pokazywać. Ja z tym nie wytrzymam. No ale X D. To był dobry pomysł, tylko czemu mi to w tej dżung- z dżungli nie pomyślałem, żeby to skopiować i najpierw wszystko otworzyłem. To był trochę złe, ale... E, a tam było T N T, czy mi się wydawało.
A wiecie, co robi T N T? Kabum! <laughs> Szkoda, że nie, szkoda, że nie mamy zapalniczki. Jest to ten tryb, na którym nie możemy... Dobra, wsadzam to do wody. Może... Ach, znowu się to. Jeszcze z tego, co, co widziałem, są netherite'owe itemy, ale... O, to jest to coś, co ja tak... To miałem zły pomysł na nazwę tego. O, to jakieś trofeum. Idziemy. I dzisiaj tę serię zakończymy. Piszcie, co następne. Ja na was poczekam. A jak jutro nie będzie żadnych pomysłów, to po prostu zacznę z następną serią. Coś na pewno samemu wymyślę, bo mam jeden pomysł. Ale oczywiście, no, jak to ja bez cheatów nie. Nie ma bez cheatów. A, dobra. To musimy iść tam. No, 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 no. Na szczęście mi to usunęło. Bo ja tych itemów nie chciałem. Tam. Trzeba iść. I widzowie, ja już mam pewien pomysł. Wy możecie napisać swój pomysł ciekawy. Będzie on dobry, to pokażę na filmie komentarz tej osoby i oczywiście będzie taka seria. Ja wiem, te, te stamtąd dają najwięcej te skrzynki. Ej, no hej, jak to mi mało zjechało. Pamiętam też, że miejsce, gdzie można robić kabum. Kabum. Nie wiem, do czego mi osiem tych, no właśnie. Jak to nazwać? Płotków. Nie, nie płotków, tylko tych. Rusztowań. A, i sianko. I teraz lecimy ulepszać złoto. I coś to co jeszcze jest? Czy to już jest koniec? Dobra, wiecie, co robimy, widzowie. <laughs> I zmieniamy tryb gry i szukamy jej skrzynki. Tylko ja pamiętam, że tu skrzynkę otworzyłem, a tu była i mogła to być jedyna. Z czemu ja nie zostawiłem tego jajka? Teraz też żałuję usunięcia go. No, niemożliwe. Dopiero level drugi. Uuu. Trochę tu będzie kasy potrzeba, więc no co, to się załatwi.
Musimy szukać tego jajka normalnie. Z Emerald Crate. Mamy to. Na szczęście się znalazły, bo gdyby nie, to byłby problem. Więc musimy ich naprawdę dużo naspamić, bo coś czuję, że będzie kasy potrzebne. Trochę, trochę. Trochę to mało powiedziane. To nazwę drogą zielonego. O, dobra. Zostawię sobie to, żeby nie było jak... I otwieramy. Po trzysta te dają, ale przecież tamte dawały więcej. Po trzysta to ja bym trochę nie chciał, no ale dobra. trzysta to trochę sobie, ale możemy zrobić update'a. Ja dałem tysiąc dwieście, widzieliście. Jak nie wierzycie, to możecie sobie puścić poprzednią część. Są te chyba najsłabsze z poziomu pierwszego. A już nie marudźmy i tak to są cheaty. <laughs> To już przy tym ostatnim <laughs> nie robimy takich akcji jak tu. Tam później trzeba było, z tego co pamiętam, kupić samolot i z tej wyspy uciec z niewyjaśnionego powodu. Jeszcze potem muszę odpalić game moda i znaleźć te lepsze skrzynki. Z ich poekspić mam tylko jedenaście, a to nie wystarczy. W sensie chyba nie wystarczy. Wchodzimy jeszcze na game moda. Nie wiem, tu może być cztery części. To chyba będzie pierwszy taki moment, w którym są cztery części czegoś. Działamy i muszę to znaleźć. Gdzie widzowie, takie rzeczy odkryłam na odcinku.
Szukanie tego na pewno coś zajmie. Bo jednak nie powiem, tyle tu tego jest. Zaraz dopiero. To trzeba tylko takie jajka, ale to będzie takie. Dalej nie ma. Jest, jest. To już wywalamy i kładziemy to lepsze. I mam nadzieję, że to jest to najlepsze. Tylko żeby to nie było to samo, bo się uruchomię. Dobra, bierzemy sobie, włączamy Survivora. Jest to to, co daje... Nie, bez żartów, że ja postawiłem Crafting Mabel. Dobra, już grajmy na tym trybie, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego coś mnie kusi, żeby grać na tym, na survival. A nie, bo na survival będziemy tracić głód. To, jednak. Jednak na tym. I tym sposobem przejdziemy tę grę błędem skrzynek. Ale naprawdę, kopiowanie tych itemów to jest bardzo przydatne, bo szukanie tego troszkę zajęło, ale ja i tak to zrobiłem. Dobra, i zaraz trzydzieści dwa, nieźle. Dobra, już trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści. Dobra. Jedziemy. Coś tu spadło, czy mi się wydawało? Budujemy sobie nawet jakieś... Gdzie mi te sznury skinęły? Coś takiego, że, że sznura ich nie mam. Ciekawe. Wezmę sobie te z Game Moda te, te sznurów osiem, bo jednak nie wiem, pewnie albo je zuży... Nie, raczej ich nie zużywałem, chociaż... Chociaż... Mogłem niechcący na Game Modzie wrzucić. Ale jednak. No i to jest troszkę duży, długi odcinek, tylko tak w częściach.
Chciałem tu też się powinno otworzyć, no. Więc mamy chociaż jakiś szybszy dostęp do tego. Nie zauważyliście, z każdego biomu jest dostęp do tego? To znaczy, fizycznie to powinno być normalne. Wszystko X D. Ile? Teraz jedziemy w furnę. No bo myślałem, że jeszcze mi pokaże, że jeszcze można. Nie, no to mi to zjechało cały hajs. No nie. Źle. Chciałem zjeść całego hajsu na jakieś niepotrzebne rzeczy. Jeszcze to coś jest. No, szybki, ja nie chciałam tracić hajsu nad niepotrzebne. Uuu, no dobra, na szczęście mi dodało trochę hajsu. Teraz mamy jakieś teleporty. Ale tym miśkiem to chyba nie wjadę niestety, ale odbiłem. O, tu coś jest, tu coś tu trzeba to dać. Mamy kabum! Kabum! Jeszcze to ciastko chciałam kupić. Kabum! Teraz patrzcie, widzowie, na ten cheat. Gdzie jest ta beczka? Dobra, już na samą część.